Klechdy domowe. Miedziana lampa. Czyta Sieniubea. Na zegarze kościelnym wybiła północ. Ponad miasteczkiem śląskim świecił księżyc. Wokół niego 1000 gwiazd migotało na niebie to zielonym, to błękitnym, to żółtym światłem. Na cichych ulicach leżał śnieg. Nie widać było zapóźnionych przechodniów, tylko bure i łaciate koty przemykały do piwnic na nocne łowy. Bam, bam, bam! Bił zegar nad uśpionym miasteczkiem, a uderzenia tego liczyło chore dziecko, które nie mogło zasnąć, choć przy jego łóżku czuwał troskliwie dziadek, otulał kołdrą, poprawiał poduszki i podawał wodę z malinowym sokiem. Śpij, Pietrek, śpij, mówił stary. Słyszysz, przecież to północ bije. Chłopak popłakiwał jednak i niespokojnie poruszał się na łóżku. Nie mógł spać. Wtedy to właśnie księżyc zaświecił prosto w okno izdebki i zalśnił pięknie na świeżo wyczyszczonej wielkiej lampie z miedzi, wiszącej na gwoździu u drzwi. Tę lampę podarował kiedyś dziadkowi nadsztygar. Dziecko spojrzało zaciekawione. Lampę znało, bo przecież dziadek co dzień zabierał ją ze sobą na kopalnię. Ale w świetle księżyca lampa wydała się chłopcu inna, większa, wspanialsza, taka właśnie, jaką mieć powinien górnik z baśni Niezwyczajny dziadek Paweł Duda. Starzyku, rzekł, postawcie waszą lampę na stole. Nie pali się ona przecież, a tak się świeci cała od miesiąca. Aż dziw patrzeć, jak się odmieniła. Paweł Duda ustawił lampę na wprost okna, by światło księżyca jeszcze mocniej się w niej odbijało. Masz oto, Pietrek, dziwuj się. W świetle księżyca lampa przemieniła się i wypiękniała. Stała się jeszcze okazalsza, aniźli bywa zwykle wielka miedziana blenda, którą na dole w kopalni nosi ze sobą sztygar. Wpatrzył się w nią staruszek i jakby wrósł oczami, a księżyc sączy przez okno coraz to piękniejszą, coraz hojniejszą poświatę ze srebra.
Wtedy przypomniał sobie Paweł Duda dziwne zdarzenie, dawne, sprzed ćwierci wieku chyba. Działo się to w kopalni, kiedy Paweł pracował na dole jako maszynista i prowadził lokomotywkę ciągnącą wózki z węglem. W zdarzeniu owym występowała również lampa, wielka, wspaniała miedziana, jaką tylko dojrzeć można w mroku kopalni. Umyślił teraz opowiedzieć to zdarzenie choremu wnuczkowi. Może chłopiec zasłucha się i zaśnie. No, Pietrek, rzekł, legnij se wygodnie, a słuchaj dobrze, co ci powiem. Jak się zaciekawisz, a uspokoisz, to i senność prędzej przyjdzie. A o czym będziecie rozprawiać, starzyku? Spytało żywo dziecko. Chłopiec pochwycił starego za rękę i przyciągnął do siebie. Paweł Duda usiadł na brzegu łóżka. Obaczysz, Pietruś, obaczysz. Łagodnie powiedział do malca, ino dobrze słuchaj. Młody byłem jeszcze i na naszej Barbarze na dole byłem maszynistą. W chodniku przewozowym mieliśmy już wtedy szyny, a po nich lokomotywka moja przez całą zmianę to ciągnęła za sobą pełne wozy pod szyb, to znowu próżne popychała przed sobą do miejsca, gdzie ładowacze szybko wrzucali do nich węgiel. Rad byłem tej robocie. Lubili mnie kamraci, bo i o wozy się starałem i zważałem pilnie, by jakiego wypadku nie było. Jadę raz chodnikiem, a była to nocna zmiana. Wozy chroboczą, maszynka moja zgrzyta kołami i gada po swojemu. Pyk, pyk, pyk. Dookoła mrok, jak to zwyczajnie w kopalni, że o 10 kroków widać tylko światło lampy, nie zaś samego nadchodzącego górnika. Baczę tedy pilnie na szyny i jadę. Wtem jakiś górnik wyskakuje na tory i kiwa lampą, abym przystanął. Lampa to zaś była wielka, miedziana i dawała tak silne światło, żem drgnął i zaniewidział na chwilę. Wydawało mi się, że ktoś bryznął mi do oczu strumieniem ognia. Poraziła mnie światłość niezwyczajna, jakby ta od miesiąca, która teraz w izbie się srebrzy. Przystanąłem. Zgrzytnęły koła, zachurkotały wozy. Wyskoczyłem co szybciej na tory. Pilno mi było zobaczyć owego górnika z lampą miedzianą i zapytać go, po co on na mnie kiwa.
Przeszedłem wszystkie wozy, bom je właśnie próżno odprowadzał ładowaczom do przodka. Patrzę, nie ma nikogo. Wołam, nikt nie odpowiada. Cisza taka i ćma dookoła, jakby ludziska gdzieś się przede mną umyślnie pokryli. Nie ulęknę się lada czego i to wiem, że bojaźń górnikowi nie przystoi. Ale wtedy mróz mi przebiegł po plecach. A nuż spoza drewnianych stojaków błyśnie na mnie zielonym okiem skarbnik. A nuż naprzeciw mnie wystąpi teraz korowód cieni, owych ludzi, co to ich zasypało kiedyś w tym chodniku, nim ułożono w nim szyny. Nie znaleźli ich towarzysze i tak już pół wieku śpią tu snem nieprzespanym. Otrząsnąłem się z lęku i raz jeszcze spojrzałem po torach. Za wozami nie było nikogo. Tfu, dziwna rzecz! Przeciem dziś gorzały nie pił. Gadałem sam do siebie i splunąłem na stronę, bom w ustach poczuł jakąś gorycz obmierzłą. Wsiadłem znów do maszynki i ruszyłem naprzód, by na czas dostawić wozy do przodka. Zazgrzytały znowu po szynach koła, maszynka gadać poczęła zwyczajnie. Szu, szu i ujechała nie więcej niż 20 kroków. Spozieram na tory, aż tu górnik znów z ciemności wybiega, staje na torze i lampą miedzianą na mnie kiwa. Znów poraziło mnie światło aż do bólu, alem przetarł oczyska palcami i co rychlej wyskoczyłem na spąg, by tego górnika dopaść. Czego chce? Kto zaś jest? Możem zawczas przystanął? Huczało w mej głowie. Przeszedłem wszystkie wozy, dochodzę do ostatniego. Nie. I teraz nie ma nikogo. Dookoła cichutko, choćby nocą w kościele. Rozgniewałem się mocno, zerwałem czapkę i cisnąłem na tory. No, terozki choćby was i tu i 10 wyskoczyło ku mnie, to jadę, pierońskie ciarachy! Wrzasnąłem głośno. Nikt mi jednakże nie odpowiedział. Ruszyłem znowu. I po raz trzeci ów górnik wyskoczył nagle na tory i jeszcze silniej, jeszcze prędzej zaczął dawać mi znaki miedzianą lampą. Światło jej lało się strumieniem na wozy i na mnie. Ze srebrnego stało się zielone, potem żółto-złote, wreszcie buchnęło niby czerwony płomień z wielkiego ogniska. Wydało mi się, że się tlą na mnie łachy, gorąco zapierało dech, w ustach zaschło.
Teraz się nie dam tobie mamić, ty marcho oszkliwa, mruknąłem przez zęby. Teraz jadę, słyszysz, pieronie? Jadę! Drr, drr, chrup, chrup. Zagadały wozy. Szu, szu, szu. Odpowiedziała im maszynka. Jechałem prosto przed siebie, oślepiony blaskiem miedzianej lampy, zgrzany i spotniały od dziwnego żaru, który szedł od niej. Jechałem, nie bacząc, że przede mną stoi człowiek. Nagle światło zgasło i tylko nikłe lampy mojej maszynki oświetlały tor. I w tej chwili posłyszałem krzyk, straszny, bolesny krzyk przejechanego człowieka. Boże, com to uczynił? Com uczynił? Szeptałem do siebie, czując, jak żałość chłodnymi, ostrymi palcami dławi mnie za gardło, jak mi się serce rozrywa od boleści i wstydu, żem zabił człowieka. Bolesny krzyk nie cichł ani na chwilę. Co będzie teraz? Przybiegną ludzie sztygarzy. Och, cóżem to zrobił? Trzeba było stać, choćby do końca szychty. Wyskoczyłem znowu na spąg. Pobiegłem za wozy już po raz trzeci tej nocy. Drżałem ze zgrozy. Na czoło wystąpił mi zimny pot. Ręce drżały i stały się jakby nie moje. Tam pod wozami leży krwawy strzęp. A ja to przecież uczyniłem. Biegnę, potykam się i znów biegnę. Świecę moją karbidką pod wozy, pod wszystkie po kolei, aż do ostatniego i czuję, że włosy unoszą się na mej głowie. Pod wozami nie ma nikogo. Nikogo nie ma na torach. Krzyk zaś nie milknie ani na chwilę. A człowieka nie widać. Co to? Co robić teraz? Jęczą moje usta zesztywniałe i wykrzywione strachem. Może to przyszła na mnie choroba? Może w gorączce jestem i zdaje mi się, że słyszę krzyk. Dotykam czoła. Nie. Zimne zupełnie. Głowa nie boli. Więc co to? Zwidziało mi się czy jak? Przeszedłem raz jeszcze wszystkie wozy. Kiedym stanął przy ostatnim, o kilka kroków przede mną, ktoś jęknął przeciągle raz, drugi, trzeci, a potem nic. Ucichło nagle. Poświeciłem lampą na tor. Nikogo. Nasłuchiwałem chwilę i nic. Mamidła jakieś, marchy, myślałem sobie, a przecie robota pilna.
Wsiadłem do maszynki i ruszyłem wolniuśko, wciąż nastawiając ucha. Słyszałem tylko spokojne zgrzytanie kół wozów, które lokomotywa popychała tym razem przed sobą. Nie ujechałem jednakże daleko. Z głuchym łoskotem, z szumem przeciągłym zawalił się przede mną strop i przysypał te wozy, które szły na samym przodzie, a najdalej były ode mnie. Takem wtedy cało wyszedł z przygody, a i nikomu z ludzi w kopalni nic się nie stało. Miedziana lampa ostrzegła mnie przed nieszczęściem. A ten człowiek? Kto to był, starzyku? Zapytał mały Pietrek i ciasno przytulił się do dziadka, poruszony jego opowieścią. Słuchał cały czas bez jednego słowa, nie śmiejąc nawet głośniej oddychać. Nie spotkałem tego człowieka nigdy potem, rzekł stary maszynista. I nikt na dole nie miał takiej pięknej miedzianej lampy jak on. Ale przecież widzieliście go, starzyku, tak? Nalegał mały. Widziałem go tylko raz jeden, wtedy w nocną zmianę. Potem stracił się gdzieś i tylko rozprawialiśmy o nim długo w kopalni. Ludzie mówili u nas na Barbarze, że to nikt inszy, tylko sam skarbnik stanął wtedy przede mną i ostrzegł przed zawaleniem stropu. Tak bywa czasem w kopalni. Skarbnik tam czuwa zawsze i ostrzega górników. Mały Pietrek nie słyszał już tych słów. Usnął mocno, oparłszy jasnowłosą głowę na ramieniu dziadka. Paweł Duda odsunął go ostrożnie i ułożył na pościeli. Potem wziął ze stołu miedzianą lampę i powiesił na gwoździu na jej zwykłym miejscu. Księżyc chował się właśnie za chmury. Tu i ówdzie widać było na niebie oddalone gwiazdy, pobladłe od bliskiego świtu. Miedziana lampa poszarzała teraz i jakby w oczach zmalała. Stała się na nowo zwykłą, starą lampą oliwną, jaką przed laty górnik świecił sobie przy pracy w kopalni. Klechdy domowe, legenda o złej ksieżniczce. Czyta Sieniubea. Miał książę Bolko Piastowicz na zamku Chojnasty na Dolnym Śląsku śliczną córkę Kunegundę. Piękne to było dziewczę, włosy czarne jak heban i oczy duże, błyszczące odziedziczyła po matce swej, księżniczce niemieckiej.
Cieszył się urodą córki książę Bolko i tylko czasami chmurzyło się jego oblicze, gdy przypomniał sobie, że Kunegunda miała złe serce. Śmiała się, gdy kot złapał ptaszka, sowa zajączka, kiedy psy szarpały kota, i klaskała w rączki z uciechy. Próżno żebrak wędrowny wyciągał ręce po jałmużnę do księżniczki, kazała go przepędzać z zamku i szczuć psami. A był to piękny zamek. Wysoko, bardzo wysoko stał na górze, potężny, wielki, niezdobyty. Zbocza góry porastał gęsty las sosnowy. Z wieżyc zamkowych rozciągał się wspaniały widok na posiadłości księcia. Jak na dłoni widać było przepiękne dąbrowy, zielone łąki pełne kwiecia, szemrzące po skałach strumyki i wodospady. Daleko aż do gór olbrzymich, co je lud Karkonoszami zwał. Bogaty i potężny był książę Bolko. Nic by mu nie brakowało, syna tylko nie miał. Nie miał komu dziedzictwa powierzyć. Liczył też na to, że ukochaną córkę jego pojmie za żonę któryś z licznych, a dzielnych rycerzy. Temu to rycerzowi, przyszłemu swemu zięciowi, księstwo chciał powierzyć. Wieść o urodzie i bogactwie księżniczki Kunegundy szeroko szła w świat. Zjeżdżało się mnóstwo rycerzy. Zamek Chojnasty rozbrzmiewał wesołymi pieśniami na ucztach i zabawach. Na dziedzińcu odbywały się liczne gonitwy rycerskie i turnieje. Księżniczka bawiła się wesoło i ochoczo. Wieńczyła kwiatami skronie zwycięzców w turniejach, lecz serce jej nie uderzyło żywiej do żadnego z rycerzy. Martwił się książę Bolko i narzekał, i coraz częściej gorzkie czynił wyrzuty córce. Coraz też częściej troska o przyszłość księstwa chmurzyła mu czoło. Aż wreszcie zniewolona księżniczka orzekła, że tylko za tego wyjdzie za mąż, kto w pełnej zbroi potrafi objechać dookoła zamek Chojnasty. Było to bardzo trudne i niebezpieczne zadanie. Zamek stał na wysokiej, skalistej górze, bardzo stromej. Zewsząd czyhały na śmiałka głębokie przepaście. Widziała księżniczka, jak jeden po drugim jechali rycerze i spadając w przepaść ginęli. Jeden po drugim. Zły uśmiech wykrzywił jej piękną twarz. Serce nie znało litości.
Aż zjechał raz od polskiej strony rycerz. Jasne włosy spadały mu w splotach ujętych w złotą siatkę na ramiona. Błękitne oczy patrzały jasno i szczerze. Zgrabny był i wysoki jak topola, a tak silny, że z łatwością podkowy stalowe łamał w ręku. Podobał się ów polski rycerz księżniczce. Zwyciężał wszystkich rówieśników na turniejach, uśmiech miał miły, serdeczny, poczciwy. Nawet zwyciężeni rycerze nie żywili doń niechęci. A jednak nie odwołała księżniczka swego postanowienia. Z przestrachem patrzyła, jak dzielny młodzian dosiadł konia i ruszył na objazd zamku. Widziała księżniczka, jak jechał wyprostowany, piękny, spokojny. Kopyta końskie ślizgały się po skałach, każdy krok groził upadkiem w przepaść i śmiercią. Blada, wystraszonym wzrokiem śledziła księżniczka ruchy konia, patrząc z okna wysokiej zamkowej baszty. Serce jej uderzało głośno w piersi. Aż zagrzmiały triumfalne trąby złote na dziedzińcu zamkowym. Obwieściły zwycięstwo. Młody rycerz polski wjeżdżał na zamek. Wyległo wszystko na podwórze. Z komnat swoich wyszedł ubrany w czerwień i złotogłów, promieniejący szczęściem książę Bolko Piastowicz, otoczony tłumem dworzan. Radość biła ze wszystkich twarzy, głośne okrzyki na cześć zwycięzcy uderzały w odwieczne skały i powtarzały się echem w przepaściach. Z bijącym sercem schodziła dumna księżniczka z baszty zamkowej na spotkanie zwycięzcy. A on stał cichy, spokojny, poważny. Skinął ręką na znak, że chce mówić, i uciszyło się wszystko. Dopełniłem życzenia twego, księżniczko, rzekł, lecz po twoją rękę dłoni swej nie wyciągnę. Dzieli nas mnóstwo ofiar twego kaprysu, wielka liczba młodych i dzielnych rycerzy, których zgubiłaś. Żałośnie zagrzmiały trąby złote na pożegnanie i rycerz odjechał.
Zrozpaczona księżniczka Kunegunda długo tułała się po pustych pokojach na świetnym zamku Chojnasty. Patrzyła z rozpaczą w dal, gdzie znikł piękny orszak dzielnego polskiego rycerza. Wieczorem długo i tęsknie szumiały konary sosen okalających górę zamkową. Jakieś jęki słyszano o północy, płynące z głębokich przepaści. Aż dnia któregoś, nie mogąc stłumić w sobie tęsknoty i żalu, rzuciła się piękna księżniczka w przepaść i zginęła. Pozostała po niej tylko legenda. Legenda o jej złym sercu, którą opowiadają wnuczętom babcie Dolnego Śląska w jesienne długie wieczory, gdy za oknami zawodzi jesienny wicher i niesie od zamku Chojnasty opowieści o dawno minionych dziejach. Klechdy domowe, Kamień pod Wolsztynem. Czyta Sieniubea. Miasto Wolsztyn nie jest bardzo dużym miastem. Jest to nawet zupełnie niewielkie miasto, ale za to w Wolsztynie i jego okolicach przechowało się dużo opowieści. Czy słyszeliście może historię o kamieniu? Otóż w pewnej wiosce pod Wolsztynem, nikt już dziś nie pamięta nazwy tej wioski, był staw, ni duży, ni mały, a w pobliżu stawu, w białym dworze, mieszkał pewien dziedzic. Strasznie chytry był ten dziedzic, bardzo, ale to bardzo chciał mieć dużo pieniędzy. I ciągle myślał o tym, jakby te pieniądze zdobyć. Najłatwiejszą drogą wydawało mu się znalezienie jakiegoś skarbu. Szukał więc wokoło, szperał w pniach starych, spróchniałych drzew, kopał w lesie i na polu, rozgrzebywał stare mury. Aż raz przyszła do dworu cyganka. Zaczęła mu tak tajemniczo opowiadać o skarbach ukrytych w pobliżu jego dworu, że dziedzic doszedł do przekonania, iż ów poszukiwany przez niego skarb znajduje się na pewno na dnie owego pobliskiego stawu. Zaraz więc zaczął poszukiwania. Staw był zamulony i porośnięty zieloną rzęsą i sitowiem. Ale to nie zniechęciło chytrego dziedzica. Spuszczę wodę z tego stawu, postanowił, to na pewno znajdę ukryte w nim skarby. Najął więc dziedzic robotników i dalej do roboty. Wykopali głębokie rowy, przez które spłynęła woda ze stawu, ukazało się dno.
A na dnie leżał ogromny, oślizły, pokryty wodorostami kamień. Był to rzeczywiście niezwykle wielki głaz. W dodatku, gdy zaczęto oczyszczać go z mułu, okazało się, że na kamieniu wyryty jest napis: Zmiłuj się, jeżeli masz serce ludzkie, i obróć mnie. Jest skarb! Pod kamieniem jest skarb! Ucieszył się dziedzic i co prędzej zabrał się do obracania kamienia. Niełatwa to była sprawa. Kamień był ogromny, oślizły i trzeba było nie lada wysiłku, aby go podważyć. Aż wreszcie udało się. Kamień został odwalony. Dziedzic rzucił się, aby co prędzej wydobyć ukryte pod kamieniem skarby. Być może będzie to skrzynia pełna złotych dukatów, albo może nawet i beczka pełna cennego kruszcu, a może będzie to mniejsza skrzyneczka, ale za to wypełniona po brzegi klejnotami. Ale nic w tym rodzaju nie znalazł pod odwróconym kamieniem. Za to na kamieniu z drugiej strony wyryty był również napis. Być może jest to wskazówka, jak dalej szukać skarbu, powiedział dziedzic i zabrał się do odczytywania napisu. A napis brzmiał tak: Dziękuję ci, żeś mnie odwrócił, bo sobie bardzo bok odleżałem. Zaklął dziedzic bardzo rozgniewany i od tego czasu zaniechał już poszukiwania skarbów. A ludzie w okolicy wyśmiewali się z niego do końca życia.